Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Beyond Two Souls. I dalej jesteśmy w tej bazie chińskiej, tajnej. I co? I próbujemy się tam wydostać. Dobra, czy my tu coś mamy ciekawego? Tu mamy... To jest gościu, ziomek? No nie, to jakiś Chińczyk chyba. Znaczy Azjata, nie wiem, kto to tam jest. Ale... Okej, tu się otwiera.
O cholera.
Dobra. Możesz się z nimi rozprawić? Tak średnio widzę. Jakieś szczury, nie szczury, inne dziwactwa. A, robi się grubo powoli, co? Okej, trochę jak Lara Croft dalej wyglądasz. Tu się chcą drzwi zamknąć, ale nie wejdziemy tędy. Dobra. Musimy ten reaktor włączyć takiego, a to jest tam chyba ryzykowne dosyć. Okej. Co ja mam tutaj coś zrobić Aidenem? Ale Aiden to nie jest chętny do robienia czegokolwiek. Nie, ale nie mogę wyjść stąd. Czy mogę? Halo, halo, halo. Okej, mogę. Dobra, przez te demony. Nie, nie idzie. Ech, gdzie mam iść? Bo tu też są jakieś demony. A stamtąd przyszedłem. Nie, ten mogę? Okej, dobra. Że tutaj gdzieś. Tutaj. Tutaj wygląda dziwnie. Weź to rozwal. Bo nie rozwal, tylko tutaj coś. Drzwi możesz przytrzymać, coś tam? Jaka zagwozdka, bo tak nie do końca wiem, co zrobić. Nie lubię nie wiedzieć, co mam robić w grze. Wolę mieć taki konkretny cel. Ale nawet nie mam iść. Dobra, tu nic nie ma. Dobra, chyba ostatecznie do tych czerwonych drzwi mamy pójść. I chyba tu jest cała sprawka, halo. Dobra.
Takie trochę labirynt tutaj są. A my stąd nie przyszliśmy czasem. Gdzie tu one wychodzą? Tam my stąd wyszliśmy, chociaż teraz bym się nie zdziwił, jakby ten ziomek by teraz ożył nagle. A nigdy nie wiadomo, czy by w niego weszło. Okej, czy to ja miałem dojść tutaj? Chyba tak. Okej. Aiden, załatwisz ich? Chyba nie. Chyba nie jesteś chętny. Dobra, tu okej, mamy to coś, co było w którymś tam jednym z odcinków. W sensie mieliśmy tam taki jedno było, że my ten musieliśmy wyłączyć, tylko że w Ameryce. Bo sobie odpowiedziałem zejść na dół. Chyba nie. Dobra, tylko jak ja tam wejść? Czy... A jednak na dół, okej. A to coś wygląda trochę jak w obcym. Chyba się nie pomyliłem z tytułami. Chyba się nie pomyliłem z tytułami. Mam nadzieję.
O cholera, bardzo się boję, Aiden. Bądź blisko, dobrze?
Jestem. Znaczy Aiden jest. No i po co żeście eksperymentowali z tym? Po co, na co?
Nic nie widzę. Gdzie tu się włącza światło?
No, i od razu wszystko jest.
Spokojnie, Aiden.
Duchy pod wodą też się dobrze bawią. Dobra, da się trochę szybciej. Rozumiem wszystko. Trochę szybciej by się dało.
Nie. Musimy być cicho.
Okej, czyli dlatego nie mogę szybko.
Dobra, co my tu mamy zrobić? Zdetonować to. Czy to jest dobry pomysł? Tak każdy mam po kolei. Pewnie to się na tym nie skończy. W sensie coś na pewno będzie mi próbował przeszkodzić. Więc, bo to by było trochę za proste. A, tutaj coś już jest. Okej. Tu chcę. Jest ładunek. Dobra, gdzie jeszcze? Jeszcze tam. Dobra, jasne. Fajnie, że już mi wskazuje, gdzie mam iść. Ale fajnie zadbali o detale tutaj, w tej gierce. Zobaczcie, że na plecach tam coś ciągle wszystko lata do góry. Nie wiem, co to jest. Ale fajnie to wygląda. Tak futurystycznie. 3 minuty mamy.
Dobra, 3 minuty. Spadam stąd.
No, tym kombinezonem przez te 3 minuty to raczej nie odejdziesz. Nie wiem, czy ja dobrze idę, bo ja tak nie za bardzo widzę cokolwiek. Dobra, chyba dobrze idę. Chyba dobrze idę, tylko tam była taka drabina. I ona się chyba wcześniej kończyła. Okej, tutaj. To było coś wielkiego. O, Ghost Lewiatan!
O kurwa! Kurwa, tracę tlen.
Ghost Lewiatan mnie goni! Ghost Lewiatan! Go, zostaw mnie w spokoju. Nie, nie, nie. I przy sobie Simofa w tej chwili. Dobra, jest. Na drabinę. No wchodź po tej drabinie, nie się patrzysz. Dobrze, uciekliśmy przed Ghost Lewiatanem. Ta baza tak trochę przecieka.
Biorę ci ze sobą, suko.
O ty!
Najwspanialsze odkrycie w dziejach świata! Zniweczone! Przez ciebie, ty głupia amerykańska suko!
No ty kurde. Dobra, R tam było. Dobra, dobra. Uważaj na ten śrubokręt.
Lata pracy! No marne!
Czemu tu nie ma Aidena? Halo, Aiden. No, zaraz mamy. No to nie jest odpowiedzialne zachowanie. W chwili jeszcze Ghost jest. Dobrze, pięknie. Ja się nawet nauczyłem walczyć w tej grze. Już się nawet nauczyłem walczyć w tej grze, no. Okej, już myślałem, że coś znowu będę miał. Go, ojej, oj, złą stronę. Znowu złą, sorry. Teraz dobrze. Tutaj Ghost trochę przeszkadza. Ale nie ma problemu. Dobra, dlaczego nie mogę wezwać Aidena? Aiden, Aiden.
Do zobaczenia. Po drugiej stronie.
Ojoj. Czyli Ghost Leviathan jednak z nami był. Spoko. Ghost Leviathan. To sentyment pewnie masz do mnie z Subnautiki, co? No albo i nie. Biegamy, biegniemy. Ojoj. Trochę mnie zmyło. No teraz tędy. Czemu każdy ode mnie coś chce? Baza się wali, jak mnie zatrzymacie, to wam to nie pomoże. Leave me alone. Ja chcę żyć samotnie. Ja mogę biec tędy teraz, okej. Może uniknąłem. Ale teraz... Nie wiem, czy to jest... Okej, dobra. Myślałem, że coś nie tak, że też nie przydał się kolor czerwony, czy coś takiego. Ale chyba dobrze wszystko. Takie... Jedyny minus tej grze, czasami sterowanie jest nieintuicyjne. No tak, to super. Dobra, gdzie teraz? Przed siebie. Okej, nie wiem, czy... Wow. Nawet nie wiem, coś mam zrobić, dobra. I znowu... Witamy się w tym samym miejscu. Dobra, wszystko pięknie. A nie, to inne miejsce, sorry, wyglądało tak samo.
Kurwa, Ryan! Gdzie ty jesteś?
No i Ryan nas zostawił. Dobra, Aiden. Puść bańkę. A, jednak nie, dobra.
Myślałaś, że cię zostawię, ha?
Spadamy stąd. Jak najszybciej się da, spadamy stąd.
Co się stało?
Pewnie gołcik nas walnął. No, ja chcę tu. Okej, dobra. Nieintuicyjne to sterowanie.
Fala uszkodziła silniki.
Mamy przeciek.
No.
Toniemy.
Jesteście w łodzi podwodnej.
Nie jesteśmy głęboko. Może damy radę wypłynąć.
Tak. Zajebisty plan.
No płyńcie do góry. To nie jest dobry pomysł. A, dobra, chyba że tak chcieliście. O, dobra. Dobra, elegancko płyniemy. Nie oszukiwało się na testach sprawnościowych. No i Subnautica Below Zero nas wita. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. No też główną bohaterką jest kobieta, więc pasuje. A, ten... Dobra, nieważne. Nie wiem, dlaczego mi to nie zaliczyło, bo cały czas klikałem, po prostu się zrobiło czerwone. Jakiegoś laga giera dostała. Chodź tu, Ryan tam. Nie powiem, ty Ryan, kurde, w takiej koszulce.
Kurwa. Kurwa, nie znoszę zimna. Przykro mi z powodu oka.
Dobrze zrobiłaś, postąpiłbym tak samo.
Miło wiedzieć.
Wciąż się gniewasz?
Tak.
Tak, oczywiście.
Zamarznie się tutaj.
Jodie, przepraszam, zachowałem się jak idiota.
Tak.
Nie miałem kiedy ci tego powiedzieć, ale kocham cię, Jodie.
W innych okolicznościach byłabym wzruszona.
Chciałem, żebyś to wiedziała, bo możemy tu umrzeć.
Tak.
Aiden.
A czy ty...
Co?
Ty też mnie kochasz?
I teraz... Tu. Tam było nie, dobra.
Tak, kocham cię, Ryan.
Super.
Pocałuj mnie.
I co, i teraz umrzecie? Nie, no pewnie was ktoś odnajdzie teraz.
Nie zapomnij mnie.
I co, i tyle? Okej, dobra. <laughs> Myślałem, że się skończy was. I tak zostanie, wiadomo jak się skończy. To od nas?
Tam! To oni!
Chyba tak. I to było na tyle? Wow. Jodie nie wybaczyła Ryanowi, ścieżka, której nie wybrałeś, nieodkryta ścieżka. Ciekawe, co ona było w tym nieodkrytej ścieżce, ale to już nie jest rozkminiana teraz. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. No i cześć.